Jeśli ludzie nie będą chcieli monarchii, to jej nie będzie, a ja każdego dnia muszę udowadniać, że jestem potrzebny. To słowa Karola, księcia Walii. Sądząc po entuzjazmie, z jakim przyjęto go u nas, to w Polsce następca tronu jest potrzebny. Po tym, jak podbił serca mieszkańców Białowieży z żubrami na czele, dziś książę był na poligonie i w gmachu giełdy. Czy prawdą jest, że chce też kupić pałac na Dolnym Śląsku? Leszek Krawczyk.
Już na początku można było zauważyć, że poligon wojskowy nie jest ulubionym miejscem księżnej Kamili. Mimo to księżna w stroju odpowiednim do sytuacji dzielnie towarzyszyła księciu Karolowi. Ostatni dzień wizyty książęca para rozpoczęła od spotkania z żołnierzami pierwszej Brygady Pancernej, którzy już za kilka tygodni rozpoczną służbę w Afganistanie.
W bardzo przyjazny, rodzinny sposób starali się zamienić. Dodać otuchy, parę ciepłych słów przed wyjazdem.
Książę Walii ma sentyment do munduru, bo choć jest następcą tronu, to i tak miał obowiązek służyć w armii. Wspieranie młodych przedsiębiorców to już własna inicjatywa księcia Karola, który na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych spotkał się z młodymi biznesmenami. Księcia szczególnie zainteresował pomysł na firmę usuwającą ze ścian budynków napisy pozostawione przez wandali.
To fascynujące, nie mogłem uwierzyć w te wszystkie graffiti, jakie widziałem tu w Warszawie.
Pytał o takie szczegóły, że nie, nie, nie mogliśmy mu wszystkiego opowiedzieć. No, ponieważ jak tu Waldek powiedział, że była obawa, że też chce w to wejść.
O tym, że książę ma zamiar inwestować w Polsce, spekulowały gazety. Pałac w Bożkowie na razie nie zmieni jednak właściciela. Pod patronatem księcia powstanie za to zespół, który zajmie się ratowaniem zabytków Dolnego Śląska, bo książę do Polski zamierza wracać.
I think he's been really impressed by the warmth of the welcome, particularly from the Polish people and from the Polish uh, president and prime minister.
Książę był pod wielkim wrażeniem ciepłego przyjęcia, jakiego zarówno on, jak i księżna doświadczyli tutaj w Polsce.
So.
Para książęca kontynuuje swoją podróż po Europie. Po Warszawie przyszła kolej na Budapeszt. Śledząc obfitujący w atrakcje program książęcej wizyty, także i my mieliśmy okazję do tego, żeby przypomnieć sobie o wyjątkowych ludziach i miejscach w Polsce, o których na co dzień nie zawsze przecież pamiętamy. Leszek Krawczyk, Wiadomości.